Nie ma go jeszcze. O, trzeba czekać.
No?
Przychodzę od Wakako.
Od Okady? Wyjaśniła ci, na czym polega zlecenie?
Tak, mam na kogoś zlecenie.
Nie na kogoś, tylko na mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson. Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie. Będą go przewozili tą ulicą. Zaczekamy na ich samochód i pojedziemy za nim. Chcę zobaczyć, jak go rozwalasz.
Dlaczego?
Chcę, żeby się bał, zanim zginie.
No to zaczekajmy na nich.
Jak masz na imię?
Jestem V.
Powiem ci coś, Vi. Ten skurwysyn zabił kogoś, kogo bardzo kochałem. Nie mogę znieść myśli, że on... Jadą za nimi już!
Pilnuj go, nie może nam zwiać! Uważaj! Nie możemy go zgubić! Kurwa! Ach! Zatrzymaj auto! Kurwa, hamuj, powiedziałem! Wysiadaj, idziemy! Trzymaj się blisko mnie, sam to załatwię. Zabiję skurwysyna. Jest mój.
NCPD! Stój, gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy!
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Stójcie! Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą. Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę.
Vasquez!
Jasne. Dajmy się wystrzelać.
Ożeż, kurwa mać. Nie możemy go tak zostawić. Media rzucą się na niego jak sępy.
Co wy odpierdalacie?
Jestem gliną, zabieraj stąd tę pierdoloną ciężarówkę!
Weźmiemy go ze sobą.
Co?
Mam jechać z wami?
Olga?
Tak, potrzebujecie.
Chyba cię pojebało.
Jeszcze jedno słowo i dzwonię do wytwórni. To będzie koniec twojej kariery.
Gregor, mieliśmy próbę zamachu.
Nikt ci nie zrobi krzywdy.
Tak.
Powiedzmy, że chcecie wynająć.
Jeden trup. Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Dobra, co tu jest grane?
Jak masz na imię?
Oczywiście, tylko nie przysyłajcie radiowozu. Pełna dyskrecja.
Vi.
Kurwa, ale się porobiło.
Ja jestem Joshua Stevenson, ale pewnie to wiedziałeś.
Mówiłem ci, sukinsynu, żebyś rzucił broń.
Kim był twój towarzysz?
Trzeba było posłuchać. Wynośmy się stąd.
Bill Jablonski.
Chłopaki z NCPD posprzątają bałagan.
Kojarzysz?
Ta, kojarzę. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Ej, ty jesteś V. Słyszałem o tobie.
Nie mogę się odwzajemnić tym samym.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Chcę mu zaoferować pracę.
Jezu Chryste.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Rachel w jednym ma rację. Nie powinniśmy tu zostać. Jedź z nami. Opowiem ci wszystko po drodze.
Nie zgadzam się.
Rozumiem, ale nie masz tu nic do powiedzenia.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli z nimi nie pojedziesz, to już się <laughs> więcej do ciebie nie odezwę.
Niech będzie. Pojadę z wami.
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć czegoś, co całkowicie zmieniło twoje życie?
Tak.
Zatem łatwo mnie zrozumiesz. 12 lat temu poszedłem siedzieć za napad z bronią w ręku. Z zimną krwią zastrzeliłem kilkoro ludzi. Rozumiesz? Wtedy to dla mnie nic nie znaczyło. Jednak w więzieniu przejrzałem na oczy i postanowiłem naprawić popełnione błędy.
Dalej nie rozumiem, dlaczego mi to opowiadasz.
Chcę, żebyś zrozumiał to, co mam zamiar zrobić.
Powiedz wreszcie, czego ode mnie chcesz.
Jeśli będziesz mi towarzyszyć przez resztę dnia, zapłacę ci tyle, ile obiecano za moją śmierć.
Nie masz żadnych pieniędzy.
Wytwórnia ma i zapłaci.
Do końca dnia?
Do końca dnia.
Jeśli coś mi się nie spodoba, to odejdę.
Nikt cię nie będzie zatrzymywał.
Niedługo będziemy u Glorii Elachmar.
Dajcie mi chwilę. Muszę się przygotować.
Vasquez, pilnuj ich. Ja zostanę w samochodzie. Postaraj się streszczać, mamy napięty grafik.
Zulejka?
Spóźniłeś się.
Zabrałem po drodze pasażera.
Ktoś z wytwórni?
Pamiętasz, o czym pisałaś w ostatnim liście? To właśnie ktoś taki. Vi, poznaj Zulejkę.
Miło mi cię poznać.
Jesteś znajomym Stevensona?
To świeża znajomość.
Matka jeszcze nie wróciła. Wejdźcie do środka, zaczekamy na nią.
Pośpieszcie się, zaczekam na was.
Siadajcie. Napijecie się czegoś?
Mogę szklankę wody?
Pij do woli.
W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Jeden Bóg. Amen.
Zulejka jest siostrą człowieka, którego zabiłem. Gdy odsiadywałem wyrok, napisała do mnie list. Wybaczyła mi morderstwo. Zaczęliśmy korespondować.
To dzięki tobie Joshua nawrócił się?
Jej list wszystko zaczął.
Straciłam brata, a Bóg dał mi brata.
Dawno już nie słyszałem, żeby ktoś mówił o wierze w taki sposób.
Tym bardziej cieszę się, że trafiłeś pod mój dach.
Powiedz mi, wierzysz, że Bóg istnieje?
Wierzę.
Między mną i Zulejką toczy się spór. Pomyślałem, że pomożesz go nam rozwiązać.
O nie, na nic takiego nigdy się nie zgodziłam.
O co chodzi?
Joshua zwariował. Uważa się za Mesjasza i chce się zabić.
Nieprawda. Nie uważam się za Mesjasza.
Bóg nigdy nie oczekiwałby od ciebie samobójstwa.
To nie będzie samobójstwo.
Poczekaj. O co chodzi?
Media dowiedziały się o moim nawróceniu w więzieniu i na jeden dzień stałem się gwiazdą brukowców. Wytwórnia braindance'ów podchwyciła ten temat. Zwróciła się do mnie z propozycją.
Pijawki.
Czekało na mnie krzesło elektryczne, ale dzięki wytwórni moja śmierć będzie czymś więcej niż karą.
Chcą nagrać braindance z ukrzyżowania, a Joshua zgodził się zamienić jedną egzekucję na inną.
Co chcesz przez to osiągnąć?
Kiedyś Zulejka uczyniła ze mnie dziecko Boże. Teraz kolej, żebym spłacił zaciągnięty dług. Chcę dać świadectwo miłości.
Zrozumiałe i dostępne dla wszystkich.
Miłości?
Jeśli istnieje bezwarunkowa miłość, musi istnieć też Bóg. Świat musi przypomnieć sobie o nim na nowo. Chcę dotrzeć do podpiętych do paśnika jamochłonów. Do dzieciaków dorastających w sąsiedztwie opanowanym przez gang. Do kurew z Jig Jig Street i do naćpanych korposów. Do morderców, którzy wierzą, że kurtka z naszywkami może zmienić świat. Do płatnych zabójców. Takich jak ty, Vi. Chcę, żebyś rozumiał, co mam zamiar zrobić.
Matka wróciła do domu.
Stevensona znam. A ty kim jesteś?
Nazywam się V.
Wynoście się z mojego domu.
Pani El Ahmar, przyjechałem prosić o wybaczenie.
Zamordowałeś mojego syna. Nigdy ci tego nie wybaczę.
Żałuję tego, co zrobiłem.
Wynocha z mojego domu!
Idź już.
Wynoście się!
Chodźmy stąd.
Pani El Ahmar, proszę.
Morderco!
Idźcie już.
Zabiłeś mojego Rubena. Moje dziecko.
Chodźmy do samochodu. Żałuję, że nie udało mi się porozmawiać z Glorią El Ahmar. Miałem nadzieję, że wybaczy mi.
Pojedziemy coś zjeść.
Rozumiem ją. Ciężko wybaczyć mordercy syna.
Wiadomo było, jak to się skończy.
Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Naprawdę chcesz to zrobić? Chcesz dać się ukrzyżować?
Tak, muszę to zrobić. Jeśli ktoś nie wstrząśnie światem, to nic się nie zmieni.
Weź Stevensona i zajmijcie dla nas stolik. Chcę zamienić kilka słów z naszym autostopowiczem. Zaczekaj, chcę porozmawiać. Co sądzisz o naszej gwieździe?
Na pewno jest głęboko wierzący.
Jest głęboko pojebany i wiesz co? To nie ma najmniejszego znaczenia.
Jeśli uważasz go za wariata, to dlaczego jest dla ciebie taki ważny?
Ma coś, co w dzisiejszych czasach jest bardzo rzadkie i przez to bardzo cenne. Jest autentyczny. Serio. W swoim obłędzie głęboko wierzy w to, co mówi.
To jednak bardziej złożony człowiek niż sądzisz.
Nie jesteś biegłym psychiatrą. Ja też nie. Oboje jesteśmy ludźmi interesu. Joshua Stevenson jest dla mojej wytwórni żyłą złota.
A rozmawiamy o tym, ponieważ?
Mieszasz mu w głowie. Sprawiasz, że Stevenson wątpi. Psujesz perfekcyjnego aktora i moją inwestycję. Dlatego zapłacę ci 2 razy więcej, a ty dyskretnie się ulotnisz.
Nie zgadza się.
Nie.
Chyba nie zrozumiałeś mojej oferty.
Zrozumiałem. Wejdźmy już do środka.
Nieźle, jak na gównionego złodzieja. To jak?
Ten facet zasługuje na lepsze towarzystwo.
Gotowy? No proszę. Ha. Dwóch łotrów dla Chrystusa za rojo? Dobra. Wchodzę w to.
Znałem wielu takich cwaniaków jak ty. Mnie nie nabierzesz. Nie będziesz miał okazji do ucieczki. Czapa cię nie ominie.
Nikogo nie obchodzą twoje przekonania. Zamów coś dla nas i przy okazji weź głęboki oddech.
Twardy orzech do zgryzienia z tego Vasqueza.
Prawda. Jest wierny swoim przekonaniom.
Powiedzcie coś więcej o tym braindance'ie.
Tytuł? Oczywiście Pasja. To będzie braindance nowej generacji.
Czyli?
Cóż, Stevensona mamy na krótko, więc z nim nakręcimy tylko finał. A resztę dorobimy dublerami i miksem wygenerowanych proceduralnie wrażeń.
Wow, myślałem, że to niemożliwe.
Bzdura. Za tym projektem stoi EBM. Mamy technologię i pieniądze. Niedługo aktorzy nie będą nam w ogóle potrzebni.
To po co wam Josh?
Męki Syna Człowieczego nie da się symulować cyfrowo.
Miałeś w ogóle coś do powiedzenia przy tym projekcie?
Wymusił na scenarzystach pasję według Łukasza, nie Jana, jak chcieli.
A, to pewnie ważne dla twojego finału.
Jan jest zbyt surowy i pompatyczny, a Ewangelia Łukasza jest dla takich jak ja. Poza tym u Łukasza Jezus dobrze wie, co go spotka i jest na to gotowy. Chce przekazać światu to, co On.
Co takiego chcesz powiedzieć?
Że Chrystus jest miłosierny i wciąż umiera za grzechy świata.
Skończ już z tymi pytaniami. Stevenson nie może się teraz rozpraszać.
Rachel, wrzuć na luz.
Właśnie, nic o tobie nie wiem. Jak spędzasz wolny czas? Co robisz, żeby się odstresować?
Gówno was to obchodzi.
Pytam poważnie.
Medytuję.
Fajnie. Przy tak stresującej pracy medytacja na pewno pomaga.
Prawdziwy spokój duszy można osiągnąć tylko w Chrystusie.
Wiecie, na czym polega wasz problem? Ty po prostu nie potrafisz zrozumieć, że duchowość jest czymś osobistym. A ty? Po chuj tu przyszedłeś? Nażreć się na krzywy ryj?
Spokojnie, powiem ci po co, tylko się...
Nie, mam głęboko w dupie twoje wyjaśnienia. Żygam już gadaniną o zbawieniu i miłosierdziu. Religia to sztuka manipulacji, tak jak film.
Rachel,
Kończymy dzień. Zjesz kolację i będziesz nocował w studiu. A ty spływaj stąd. Przelew przyjdzie niebawem.
żegnaj, Vi. Tak będzie najlepiej.
Zajebiście to rozegrałeś.
A co ty myślisz o tym wszystkim?
Facet jest pojebany, a korporacja na nim żeruje.
Ważne, że w pierdlu wyszedł na ludzi.
Możemy jeszcze długo o tym rozmawiać, ale co to zmieni? Korporacje będą się na takich bogacić, a biednym dalej zostaną mrzonki.
Gdzie się podział Johnny Buntownik?
Powiem ci jedną rzecz. Tamten facet jest prawdziwym buntownikiem.
To w końcu jest zaburzony, czy jest nowym Mesjaszem?
Ja jestem zaburzony, ty jesteś zaburzony, cały świat jest w chuj zaburzony. Ale jeśli ktokolwiek może zbawić świat, to właśnie szaleńcy.
Bóg istnieje? Jak sądzisz?
O kurwa.
Serio.
Kurwa, o co ci chodzi? Czy naprawdę umarłeś i zmartwychwstałeś? Zastanawiasz się, czy konstrukt może zostać zbawiony?
To był dziwny dzień. Ale czas wracać do rzeczywistości. Chodź, mamy coś do załatwienia.